Siema. Na drugi dzień. Zima nam się zrobiła. O, lekka co prawda, ale podobno ma być większa. Lecę do fryzjera i do domku lecę. Kapustę kupiłam kiszoną. Zaraz wam pokażę i będę wstawiała i gotowała o bigos. Także e, dzień w kuchni mi się zapowiada. Ale ja bigos lubię i nie przeszkadza, że się gotuje. O, zobaczcie, kapusta na bigos. pięć kilogramów. Także będzie niedługo. Zobaczcie, jaki jest śnieg. Pada. Lecę do fryzjera. Startuję. Oj. Nagrywamy, bo wiecie, co nam się wydarzyło.
Nagrywamy tę piosenkę.
Nagrywamy. E, jeszcze raz musimy zrenderować mm, ten odcinek e, z Doliny jakiej? Będowskiej.
Bębenkowej.
Tak, <laughs> Bębenkowej. Z Będowskiej, dlatego że zgrał nam się na YouTube'a niepełny z jakimiś czarnymi plamami, więc skasowaliśmy go i nagrywamy go z powrotem, wgrywamy go z powrotem od nowa. Także dopiero za chwilę go wpuszczamy. Trochę nas to zdenerwowało.
Puszczamy go w sieć.
Spuszczamy go tak. Jeszcze robimy to na starym. Pokażę wam na gruchotku naszym starym. O, to jest nasz stary gruchotek. O. Ale mamy już nowy sprzęt. Łukaniu kupił. I go właśnie ogarnia. Nie? Ogarniasz go czy nie? Próbujesz?
Próbuję.
No, także yy, my to dzisiaj to mamy techniczne problemy. Yy, zaraz, tak, musimy jakiegoś, jakieś przeszkolenie chyba przejść, nie?
Mechanika nam potrzeba.
No nikt, nie, nikt nam nie obiecał, że będzie prosto i łatwo. Także ja kapustę na bigos stawiłam. Musimy się pogotować. O, właśnie nam się filmik zrenderował, będę wpuszczać to, co zepsuli, zepsuliśmy. Także ten, biorę się za wpuszczanie, wpuszczanie tego, tego odcinka w kanał. No, a co u ciebie?
U mnie świetnie. Ty, a co masz takie zadymione to?
Bo palił papierosy ten telefon.
No nagrywa już nowym sprzętem.
Tak, a umiemy? Mamy już nowy sprzęt, już zobaczymy. Wszystko umiemy? No, nie ma lipy, moi drodzy. Zobaczcie, jakie piękne kwiatuszki dostałam od męża. Z jakiego powodu dostałam kwiatki od ciebie? Z jakiego tytułu dostałam kwiatki od ciebie?
Nagrywasz mnie.
No. No to powiedz prawdę ludziom.
Gdzie cię kocham.
Na pewno odjebałeś coś na bank. <laughs> Nie, przecież on jest całe życie niewinny. O Jezu, zmęczona jestem, powiem wam. Bigos, zobaczcie jaki mam ten gar. Dostałam kiedyś od teściowej z piętnaście lat temu. Tu jest kapusta, gotuje się bigos. Jutro będę mięso wprowadzała do obrotu.
Co tam córciu u ciebie?
To trzeba schować do lodówki, Łukaniu.
Co?
Mm. Nowy.
Słonka.
Co? Nagrywasz już?
Nagrywam.
Nowym sprzętem?
No.
A już.
Co?
Kurna.
A.
Zmęczona jestem bardzo.
Elegancko. Teraz będziemy elegancko wszystko nagrywać.
Tak? Ciekawa jestem. O, teraz, dzisiaj zrobimy tak, że słuchajcie, wrzucimy e, ze dwie trzy minuty z telefonu mojego, a potem wrzucimy z GoPro, nie?
No.
I zobaczymy jakość. Yy... O, i co, wyłączyło się i co, na co to na to?
Nie wiem.
Tu trzeba kliknąć. Dlaczego tak jest?
A to cały czas działa?
No, cały czas nagrywa. Dlaczego się to wyłącza?
Nie wiem.
Ja zajrzę do tyłu. No ciebie widzę.
Nie no, jest włączone.
Ej, a może to wiesz co?
Co?
Słuchaj, a może to powinniśmy mieć odwrócone w drugą stronę, mi się wydaje.
Nie no, przecież tu jest kamera.
Nie, ale ja mi się wydaje, że powinniśmy mieć odwrócone w drugą stronę. To jest tak jak telefon. Przecież telefonu też nie odwracasz w drugą stronę, jak siebie nagrywasz. Przekręć to w tamtą stronę. Da się to? Nie tak. No i to tak się nagrywa. O, a nas tu nie widać.
Mm. No tak się nagrywa, bo tam nagrywasz tam. A jak tak nagrywasz, to nagrywasz tu.
No ale to się wyłącza.
Co nie?
No.
O. Muszę tu... O. Muszę tutaj... Za uruchomienie tego wszystkiego, bo nie miałem do tego głowy, to muszę podziękować.
Nie mów nikomu. Komu.
Dlaczego?
Może nie chcą. Może nie chcą.
A.
Pytałeś?
Nie, nie pytałem.
A no właśnie, trzeba pytać.
Ale... Tak?
No tak, może nie chcą.
No dobra, to, to, to wiecie, komu chcę podziękować.
No, ci co, co im trzeba podziękować, to na pewno wiedzą.
Ci, co, tak. To na pewno wiedzą. To dzięki, chłopaczki. Bo było ich dwóch.
Ja też dziękuję. Nareszcie będziemy mieć trochę spokoju.
No.
O Jezu. Powiem wam, że zepsuła nam się zmywarka. Eee, akurat...
A, ciek- a tu tutaj się wyłączy, myślisz?
Co?
No mów, nawijaj.
Zepsuła nam się zmywarka yy, zaraz po remoncie. Jedyne, jedynego sprzętu, którego nie wymieniliśmy, to zmywarki, bo nie była stara, miała trzy lata. Zepsuła nam się zmywa zmywarka, yy, sześćset złotych moduł, naprawa. I powiem wam, że kupiliśmy teraz taką najtańszą na świecie, żeby nam pasowała do zabudowy. Pokaż Łukasiu, bo my mamy zabudowę na wysokości, tu jest trzydzieści centymetrów od ziemi, ze względu na, na nasz, yy, na nasz yy, kręgosłup, żeby było łatwiej. I kupiliśmy najtańszą.
Wiesz co, z...
Co?
Wiesz co, zobaczymy, czy jak będę be, be, ruszać tą kamerą cały czas, to czy się wyłączy. Bo może ona się wyłącza, jak ją...
Na ruch?
Ta, jak ją...
Czy jak nie ma ruchu?
Ta. No widzisz?
I, I powiem wam, że kupiliśmy tą zmywarkę najtańszą na świecie, bo tysiąc sto złotych. Potrzebna, potrzeba nam było... Może na mnie. Szymona, chcesz nagrać?
No?
Szymonek?
Nie, wyłącza się też.
Nie. Mo- mogę dokończyć? Powiedzieć, co chciałam? Czy nie bardzo?
No mów. Nawijaj.
Nie, no mów, bo jak nie, no to nie.
Mów, mów.
No. Jak ja nie wiem już, co chciałam powiedzieć, bo już zapomniałam.
No zmywarce.
A, że jestem tak zadowolona, że ona myje dużo lepiej niż wszystkie te za dwa miliony złotych, co są.
Bo za dwa miliony mieliśmy i się zepsuła po dwóch latach.
No.
Milion rok. <laughs>
Dwa lata i jeden milion rok. <laughs>
Czy... O, mia... wiesz co miałem powiedzieć?
Co?
Czy nie uważasz, że to jest nudny film? I patrz, pajac.
<laughs> Tak, co tu nagrywać? Co tu nagrywać?
Jechać trzeba.
Jechać trzeba. Nagraj kwiaty moje.
Od kogo masz te kwiaty?
A, dostałam. Od narzeczonego.
Narzeczonego.
Zmęczona jestem.
No dobra.
Idź, po ładowarkę trzeba iść do, do tej, do przyczepy moją. No dobra, zobaczymy, wrzucimy jedno, wrzucimy drugie, zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Wrzucimy jedno, wrzucimy drugie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
I choineczkę na dworze trzeba włączyć.
Także para, para papa.
I co, już się nagrywa?
No leci czas?
No, czarna, czerwono.
To się nagrywa.
O. Idę. Ale słuchaj, no dobra, nagrywam siebie. A jakbym chciała nagrać to coś z przodu, to co mam zrobić?
No zwracasz.
Kamerę? A. <laughs> <laughs> Idę włączyć choinkę, słuchajcie. Na dwór. Łukaniu mówi, że jej z tamtego roku jeszcze nie wyłączał. Zaraz pokażę. O. Mamy taką choinkę. Ale trzeba zapalić światełko. O. Jo! Trochę zimno. Masakra. No to mamy choineczkę już ubraną na stałe. Zobaczymy, czy działa. Trochę śniegu popruszyło. Wiecie co? Czekajcie. Co to za lina jakaś jest tutaj? Nie wiem. To po prostu kurna nie działa. Szukał mnie. Dziad jeden. Nie wiem, jak to się wyłącza. Muszę się nauczyć chyba od góry.
Smenka nie dała sobie rady niestety z choinką, więc muszę ja iść to ogarnąć. Idziemy. Słuchajcie. Słuchajcie, yy, od razu was się zapytam. Zapytam. Nie mogę sobie dać rady z pasami. Jak jest troszeczkę ciemno, pewnie to zależy od ust- pewnie to zależy od ustawień kamery. Jeżeli jest troszeczkę ciemno, to... O, gaszę to. Jeżeli jest trochę ciemno, to yy, mrygają takie pasy. To nie wiem, w ustawieniach kamery poprosiłbym was o yy, jakieś... Jezu, co tu się dzieje? O. Ucięty kabel, kurwa. Zobaczcie. Ucięty kabel od choinki. To jak ta choinka ma działać? Dajcie spokój. Masakra. Nie będzie działać. Słuchajcie. Kabel wymieniony. Choineczka świeci, jak widać. Elegancko. Tak się to prezentuje. Merry Christmas! Uuu. Słuchajcie, tak się to prezentuje i tak się prezentuje ja na tle choineczki elegancko.
Także jest fajniutko. Słuchajcie, yy, przewodzik wymieniony, także jest ok. Widocznie go kosiarka przecięła, bo tutaj blisko kosiarki to przecięcie było. Słuchajcie, yy, zamarzł mi dzisiaj zamek w tym w przyczepie, a przecież jej nie myłem. Musiałem odmrażaczem go potraktować. Ale otworzyłem ją jakoś. Wczoraj Smenka nie mogła, no ani, ani syn mój nie mógł tego otworzyć. Błażejek nie mógł otworzyć. Dobra, słuchajcie. Ja już lecę, bo zimno. Choineczkę wam pokazałem elegancko. Eee, prosimy o subs... No, ktoś dzwoni. A, koleżka. Zaraz oddzwonię. Słuchajcie, ee, jeżeli wam się podobają nasze filmy, prosimy o lajki, prosimy o subskrypcję. Subskrybować nasz kanał. Yy. No i co? Do zobaczyska. Miłego wieczorka życzę. Bye, bye.